Ktoś powie, koła gospodyń wiejskich to relikt przeszłości, ale zupełnie inaczej myślą mieszkańcy małych miejscowości, gdzie odgrywają one dużą rolę, a tworzące je panie działają, bo chcą być aktywne i wspierać lokalną społeczność.
Myślę, że takie właśnie inicjatywy no, jak K G W bardzo łączą taką lokalną społeczność, tak? Bo czasem mieszkając w jednej miejscowości ludzie się dokładnie nie znają. A jak się spotykamy i zaczynamy z sobą, z sobą rozmawiać, ta rozpiętość wiekowa jest dość duża, bo są dziewczyny trzydzieści plus, czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, ale też mamy starsze panie. Jedna jest wiekowo gdzieś w granicach siedemdziesiąt pięć i to jest taka nasza mentorka, która przychodzi czasem nas posłuchać, jak się czegoś uczymy, czy, czy coś tam sobie robimy. Myślę, że z nazwy kiedyś się to, to tak mogło kojarzyć, że to jest dla starszych pań, ale niekoniecznie w tym momencie.
Aktywność i pomysłowość pań z K G W na pewno jest ważna, a ich rola w małych miejscowościach na pewno nie do przecenienia. By jednak mogły działać, potrzebują wsparcia, choćby lokalnego samorządu.
Staramy się zawsze wspierać nasze koła gospodyń wiejskich, żeby czuły opiekę samorządu, wójta gminy, rady gminy. Także przy organizacji wszystkich uroczystości zawsze się nasze koła pojawiają i staramy się ich wspierać, organizować dla nich wspólne spotkania, takie jak dziś, szkoleniowe. Dziś spotykamy się w kręgu sześciu gmin i szkolenie, podsumowanie działań kół gospodyń wiejskich za rok dwudziesty czwarty.
Jest więc wsparcie, są pomysły i radość z tego, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku udało się zrobić wiele na rzecz innych mieszkańców, choćby gminy Dąbrowa Zielona. Pozostaje mieć nadzieję, że jeszcze lepiej uda się działać K G W w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czego wszystkim aktywnie w nich działających paniom życzymy.